Zapraszamy na wywiad z naszym obrońcą, Dawidem Florczakiem.
Witam serdecznie.
Zaczynamy serię pytań. Ile masz lat?
24.
Twój wzrost i waga.
Waga 85, wzrost 193 cm.
Czy w rodzinie są jakieś sportowe tradycje?
Tradycji żadnych nie ma, jeżeli o to chodzi, ale chciałem na pewno, żeby mój tata też kontynuował ze mną karierę sportową w jakimś sposób. Razem bardzo często na wakacjach uprawiamy piłkę plażową i zarazem siatkówkę plażową.
Pierwszy twój kontakt z piłką, ogólnie ze sportem, jak pamiętasz?
2009 rok, rozpoczęcie kariery w Borucie Zgierz, spędzone 12 lat, potem przeniesienie się do Startu Szczawin i obecna tutaj gra w Zakolakach.
Na jakiej grasz pozycji?
W Borucie na środku obrony bądź też na bramce, w Szczawinie środek obrony bądź prawa obrona, a w Zakolakach tak jak wskaże kapitan.
Twoje atuty to?
Dobra gra głową, umiejętność przewidzenia, gdzie poda przeciwnik i dobra gra wślizgiem.
Lepsza noga?
Prawa.
Który mecz utkwił w twojej pamięci w naszych barwach?
W Zakolakach na pewno mecz w turnieju Leicester w meczu z Silver Saints zakończony meczem 3-2.
Twoje hobby niezwiązane ze sportem?
Mechanizacja i historia, kulturoznawstwo.
Twoja ulubiona drużyna i twój idol piłkarski?
Ulubiona drużyna, patrząc na światową piłkę, to Arsenal i obecny wzór do naśladowania to Bukayo Saka.
Jak oceniasz obecny sezon, który właśnie tą pierwszą rundę?
Obecny sezon mogę ocenić na pewno na pozytyw. Bardzo dobra jakość zawodników, zarówno pod względem personalnym, jak i piłkarskim. Mam nadzieję, że zakończymy go jak najwyżej i przyszłe lata, że pokażą, iż potrafimy bardzo dobrze grać w piłkę.
Jakie cele stawiasz przed drużyną i sobą na zakończenie sezonu?
Jak najwyższe miejsce zarówno w trzeciej, jak i w czwartej lidze Play Areny i osiągnięcie jak najlepszego wyniku w pierwszej edycji Ligi Fanów.
Jak oceniasz ten plan przygotowań, ten zimowy?
Zimowy mogę ocenić na pewno na pozytyw. Sparingi były bardzo wymagające, rywale też pokazywali to, co my faktycznie musimy jeszcze dopracować i pokazaliśmy to, co zdecydowanie już w miarę dobrze opanowaliśmy, czyli przesuwanie pod względem ataku i obrony.
Z kim najlepiej gra ci się w drużynie?
Z Hubertem Łazuchiewiczem, z Piotrem Helińskim, z Miłoszem Teklińskim i zarazem z Mateuszem Sucheckim.
Z jakim numerem grasz i dlaczego?
Gram tutaj z numerem 14 ze względu na dawne naśladowanie Thierry'ego Henry'ego.
Dobrze, dziękujemy Ci, Dawid, za wywiad i powodzenia.
Dziękuję bardzo.